Za chwilę do kin trafi nowa Naga Broń. W planach już są nowe kosmiczne jaja. O co chodzi? Czy z komedią jest tak źle, że trzeba odwoływać się do klasyków gatunku? A może nie jest tak źle i to po prostu kolejny raz, kiedy Hollywood sięga po jakąś znaną markę, żeby na tej znanej marce zarobić jeszcze więcej pieniędzy. Może, a może jest inaczej i spróbuję dzisiaj w tym materiale na to pytanie odpowiedzieć. Pochylić się nad tym, jak wygląda dzisiaj humor w kinie, czy poprawność polityczna sprawia, że nie można już się z niczego śmiać, no i też powspominamy sobie kultowe, absurdalne komedie z lat 80. z naciskiem na serię Naga Broń. Zapraszam. Humor, jak każdy inny element sztuki, zmienia się, ewoluuje i odbierany jest mocno subiektywnie. Jednych będą bawiły chłopy przebrane za baby, innych publiczne grillowanie kolegów, a jeszcze innych może rozbawi coś bardziej wyszukanego.
Three tomatoes are walking down the street. Papa Tomato, Mama Tomato, and Baby Tomato. Baby Tomato starts lagging behind, and Papa Tomato gets really angry. Goes back and squishes him. Says, "Ketchup."
Komedia dzisiaj jest z pewnością inna, ale to nie tak, że filmy, dajmy na to sprzed 40 lat, nie mogą nas bawić, że muszą wywoływać w nas zażenowanie. Okazuje się bowiem, że dalej można się na nich szczerze śmiać, że można się na nich po prostu dobrze bawić, szczególnie jeżeli pochodzą one od tercetu ZAZ: David Zucker, Jerry Zucker oraz Jim Abrahams. Jeśli nie jest wam obcy świat rozrywki, to pewnie słyszeliście o kultowym programie z lat 70. zatytułowanym Saturday Night Live. W programie kreowano nowe trendy, promowano talenty aktorskie i muzyczne, ale przede wszystkim stwarzano okazję do wyzbycia się purytanizmu, położenia większego nacisku na hedonizm, zerwania z tabu, odwrócenia ról genderowych i całego mnóstwa innych namiętności, przekraczających wcześniej ustanowione standardy. Amerykańskie społeczeństwo stało się bardziej otwarte i odważne, aby mierzyć się z różnego rodzaju tematami satyrycznymi, krytykującymi pewne rzeczy społeczne czy polityczne i też stali się nieco bardziej chętni i otwarci na to, by oglądać, by śledzić różnego rodzaju kontrowersje, które mają miejsce na małym, ale też na dużym ekranie. Taki klimat sprzyjał powstaniu trendu, który zakładał komedie pełne absurdalnych gagów, slapsticku i dziwacznych zdarzeń, a mistrzami w serwowaniu tego typu produkcji Było wspomniane przeze mnie trio ZAZ. Bracia Zuckerowie trzymali się z Abrahamsem od młodzieńczych lat i pokonywali razem kolejne etapy edukacji. Znaleźli się razem nawet na Uniwersytecie Wisconsin-Madison, gdzie założyli własną grupę teatralną, co zaowocowało niedługo potem powstaniem ich pierwszego wspólnego filmu. The Kentucky Fried Movie z 1977 roku. Jest to zrealizowany za kilkaset tysięcy dolarów zlepek sporej liczby niepowiązanych ze sobą gagów, a ich reżyserowaniem zajął się John Landis. Tak, ten od kultowego Blues Brothers. Parodię Zazu komentowano dość szeroko. Była to głupkowata komedia, zapodająca jednak dość mądre rzeczy, komentująca ówczesne codzienne zjawiska i krytykująca powtarzalność popkultury. Ba, całość miała imitować bezrefleksyjne przeskakiwanie po kanałach w telewizji, co dzisiaj niektórzy mogliby odebrać jako próbę dostarczania widzowi szybkiej dopaminki i bodźców, żeby pokolenie TikToka nie poczuło się znudzone. Widzicie, tyle lat minęło od premiery tamtego filmu, a popkultura nic się nie zmieniła. Kinowy debiut Zazu zarobił nie jakoś mega dużo, ale na tyle dużo, żeby Hollywood zaczęło się nimi interesować. A jak wspomniałem wcześniej, triumfy święcił program SNL. Zatem poszukiwano takiego właśnie odważnego, kontrowersyjnego trochę humoru i producenci mocno zwracali się właśnie do tej trójki. Chcieli mieć ich u siebie i chcieli im dać szansę na to, by za jeszcze większe pieniądze móc zrealizować swoje szalone pomysły. I tak też się stało, bo w 1980 roku do kin trafiła komedia Czy leci z nami pilot? Z udziałem legendarnego Lesliego Nielsena w roli doktora Rumaka. Pewnego razu tercet natknął się na film Hala Bartletta zatytułowany Zero Hour. Był to klasyczny z końcówki lat 50. film katastroficzny rozgrywający się na pokładzie samolotu, który nijak nie przebił się do świadomości widzów. Aż do czasu, gdy właśnie Zazu wzięli poważną fabułę filmu i dosłownie wycisnęli z niej wszystko, co miało potencjał komediowy. I to się udało. Parodia amerykańskiego remake'u kanadyjskiego filmu przy budżecie 3,5 miliona dolarów zarobiła prawie 90. Drzwi do raju dla braci Zucker i Abrahamsa otworzyły się jeszcze szerzej. Co nie oznacza, że wszystko szło po ich myśli. Zuckerowie i Abrahams mieli pomysł na fabułę dotyczącą policyjnych spraw. Miała być to parodia produkcji kryminalnych i chcieli, żeby to był film kinowy. Brakowało im jednak pomysłu, który spajałby całą intrygę, który sprawiałby, że film ten będzie miał jakąś fabułę do opowiedzenia a nie tylko będzie okazją do serwowania kolejnych gagów. Ówczesny prezes Paramount Pictures Michael Eisner stwierdził, że w takim razie zróbcie proszę mi tu sześcioodcinkowy serial dla stacji ABC. I twórcy początkowo nie chcieli w ogóle o tym słyszeć, bo tak bardzo chcieli zrobić kinową produkcję, ale Eisner był nieugięty, no a twórcy, chcąc móc dalej z nim współpracować, po prostu na to przystali i tak powstał serial Police Squad. Tercet postanowił stworzyć parodię seriali kryminalnych z lat 50. i 60., szczególnie nabijając się ze Ściganego, The New Breed czy M-Squad. Tak samo jak w Czy leci z nami pilot, tak też przy serialu szlifowali swoje podejście do komedii, zatrudniając nie komików, ale aktorów odgrywających wcześniej poważne role, dzięki czemu opanowali do perfekcji osiąganie efektu śmiertelnej powagi, która w oparach absurdu tak mocno nas bawiła. I właśnie dzięki takiemu podejściu udało się odkryć Leslie Nielsena, który w tamtym momencie miał 54 lata, a w swoim dorobku miał całą masę poważnych ról. To nie był aktor komediowy, a tutaj jednak stwierdzono, że on może być świetnym Frankiem Drebinem. I tak się też ostatecznie okazało. To był strzał w dziesiątkę, a co ciekawe, Leslie Nielsen grał w jednym właśnie z seriali, który był parodiowany przez Zazów. Chodzi o serial The New Breed. Co ciekawe, po latach twórcy przyznali się, że Leslie Nielsen nie był pierwszym wyborem do roli Franka Drebina, a miał być nim Robert Stack, który występował również w filmie Czy leci z nami pilot. Ten jednak się nie zgodził, nie przystał na te warunki, no i Leslie Nielsen był wyborem numer 2. Jak się okazało, był to najlepszy możliwy wybór i dzisiaj trudno jest sobie wyobrazić, by mógł ktoś odgrywać inny tę rolę. Serial doczekał się 6 odcinków w 1982 roku, chociaż już po 4 zdecydowano projekt skasować. Trudno jednoznacznie stwierdzić, jakie tutaj powody zdecydowały. Mówiło się, że szef ABC miał to tłumaczyć złym nastawieniem widowni, ale trio ZAZ nie było tym faktem specjalnie zasmucone. Dalej robili swoje, od razu biorąc się za realizację filmu Ściśle Tajne z udziałem Vala Kilmera, a niedługo potem, bo w 1986 roku zadebiutował film Bezlitośni Ludzie z Dannym DeVito i Bette Midler w rolach głównych. Do przygód Franka Drebina powrócono dopiero 2 lata później, realizując w 1988 roku wymarzony od samego początku film zatytułowany Naga broń z akt Wydziału Specjalnego. Jest to jednocześnie najlepsza odsłona nietypowej trylogii, ale trzeba przyznać, że cała seria trzyma równy, wysoki poziom. Za dzieciaka, oglądając Nagą Broń, dostrzegałem tylko powierzchowną warstwę gagów.
Po latach, kiedy sobie rewatchowałem całą serię, to zachwyciło mnie przede wszystkim to, jak każda minuta czasu trwania tej produkcji wypełniona jest gagami, wypełniona jest kreatywnością, ona się wręcz wylewa z ekranu i często żarty są nie tylko na pierwszym planie, ale też na drugim planie. Czasami jakieś drobne elementy pojawiają się, jeśli chodzi o scenografię, jeśli chodzi o jakiś napis, jakieś zdjęcie, plakat, to wszystko żyje w tle. Filmy trwają po półtorej godziny, a mimo to są przepełnione pomysłowością. A także odkryłem, no właśnie po latach, że w tych żartach jest coś więcej niż tylko sprośny humor czy jakieś mniej grzeczne docinki. Zaz wraz z Patem Proftem, pracującym też nad scenariuszem, stworzyli kino absurdalne, momentami głupie, ale w tej przesadzie, jak się okazało, jest metoda. Niedorzeczne gagi mają w sobie bowiem coś więcej i nie chodzi o to, że wyjawiają prawdę o świecie, czy że mówią o nas więcej niż sami wiemy. Często są po prostu bystre i ostre, co skłania jednak do przemyślenia pewnych spraw. To nie jest zatem ta sytuacja, w której ktoś jest niepoprawny dla bycia niepoprawnym, czy serwowania kontrowersji, by było głośno w mediach. Przede wszystkim, mimo prostej fabuły, jak w jedynce przyjeżdża królowa Elżbieta II i trzeba ją chronić, trzyma ona wszystko w kupie i festiwal gagów nie zmienia się w bezsensowny pokaz skeczy. Co też istotne, mamy różnorodność w kontekście tego, jaki humor jest prezentowany i w jaki sposób. Mamy chociażby takie sceny jak ta, w której Frank Drebin, nie widząc, że za nim wybucha, eksploduje sklep z fajerwerkami, mówi do oszalałego tłumu: słuchajcie, tutaj nie ma co oglądać, możecie się rozejść. I to jest absolutnie cudowne, szalone, ale były też nieco subtelniejsze żarty. Moim zdaniem sceną, która najlepiej oddaje to, czym jest seria Naga Broń i w ogóle styl Zazu, jest ta scena.
I'm coming, Frank! 1, 7.
Well, thanks a lot.
Bo nagą broń często wrzuca się do worka komedii z lat 80. i 90., które były tak mocno niepoprawne politycznie, że dzisiaj nie mogłyby powstać. I tym ciekawsza wydaje się być nowa wersja z udziałem Liama Neesona jako Frank Drebin Jr., już w wersji Akiwy Schaffera. Jak tutaj ten humor zostanie ugryziony? Czy też będą sprośne żarty i przerysowanie? Czy będzie można pożartować z gejów i osób czarnoskórych, co zdaniem wielu dziś jest niemożliwe? Jak będzie kontynuowane to dziedzictwo? Czy nowa wersja znajdzie jednak umiar między głupkowatymi gagami i absurdalnymi zdarzeniami, a humorem nieco subtelniejszym, Sytuacyjnym, stanowiącym po prostu bystrą satyrę? Od premiery pierwszej Nagiej Broni minęło już sporo czasu. Filmy z tej serii moim zdaniem w ogóle się nie zestarzały, szczególnie jedynka. Naga Broń 2 i 1 druga, Kto obroni prezydenta i Naga Broń 33 i 1 trzecia, Ostateczna zniewaga, realizowana już przez innych twórców, to naprawdę solidne kontynuacje. To naprawdę solidne filmy, których ekran wypełniony jest przez masę gagów. Z tą różnicą, że już nie wszystkie są tak udane jak w części pierwszej. Jak to się ma jednak do czasów dzisiejszych? Gdzie jest ta absurdalność? Gdzie jest ten bezpretensjonalny humor? Gdzie jest to szaleństwo? Tutaj powinienem oczywiście zaznaczyć, że termin poprawności politycznej bardzo często jest źle rozumiany. Zrobiłem na swoim kanale kiedyś serię materiałów temu poświęconych, więc nie będę się tutaj mocno na tym rozwodził, ale w dużym skrócie poprawność polityczna to jest zachowanie pewnej przyzwoitości. To nie jest nakaz, to nie jest zakaz, to jest po prostu taka sugestia dla ciebie, żebyś nie był chujem. W tym kontekście mocno liczę na nową nagą broń. Liczę, że zostanie dobrze odczytane DNA całej serii, czyli satyra nie tylko na kryminał i działalność policji, ale na całą otaczającą nas rzeczywistość, na tych dobrych i tych złych, na problemy ludzi, te ważne i nieważne. Wreszcie, że odczaruje myślenie o poprawności politycznej, która nie jest żadnym murem nie do przebicia, pod warunkiem, że masz dobre pióro. W jednej ze scen Frank Drebin pyta swoją ukochaną Jane Spencer, czy możesz coś dla mnie zrobić? Ubierz się seksownie i posprzątaj mój pokój. Jeśli dobrze czytamy konwencję, to myślę, że każdy z nas zrozumie, że to nie jest pochwała tego rodzaju postaw, że właśnie jest to pastisz, że właśnie jest to parodystyczne pokazanie, czy wręcz nawet powiedziałbym, że krytyczne pokazanie takiej postawy, takich ról genderowych, w których to facet jest panem domu, a kobieta jest tylko elementem infrastruktury. Myślę, że takie było tutaj założenie. No i pytanie brzmi, czy co, dzisiaj już nie możemy tak robić w kinie, tak w ten sposób nie możemy pewnych rzeczy komentować, bo jednocześnie jest tutaj i żart, jest coś zabawnego, ale też właśnie ten żart coś wnosi, nie pozostaje sam sobie. To jest też przy okazji satyra na produkcje kryminalne z lat 50. i 60., gdzie mieliśmy tych macho detektywów, którzy właśnie można powiedzieć, że no, dość przedmiotowo traktowali kobiety, że tak już powiem tak eufemistycznie. To jest tylko moja opinia, ale według mnie poprawność polityczna nie zabroniła nikomu śmiać się z pewnych rzeczy. To, co się zmieniło, to, że jeśli ktoś zacznie się z kogoś śmiać, nie zachowując godności człowieka i operując szkodliwymi stereotypami, to po prostu zostanie za to słusznie wypunktowany. A to powoduje, że sporo osób dwa razy zastanowi się, zanim rzuci jakimś gagiem i przemyśli jego sens oraz jakość humoru. Weźmy niepoprawną postać Pierce'a z serialu Community. Często rzuca rasistowskie czy seksistowskie, czy wręcz homofobiczne docinki, które jednak przez to, jak są absurdalne, stają się swego rodzaju satyrycznym komentarzem. Co jednak kluczowe, serial nie zostawia takich gagów samemu sobie. Postać i jej teksty są często wyśmiewane. To sprawia, że nie jest to tylko tania prowokacja do badania granic wolności słowa, ale stanowi krytykę pewnych postaw społecznych. I znowu, to może tylko ja, ale strasznie bawią mnie takie zestawienia komedii z tamtych lat z hasłem, że dzisiaj one już nie mogłyby powstać, bo właśnie są takie niepoprawne politycznie i że dzisiaj twórcy, gdyby zrobili coś takiego, to najpewniej poszliby siedzieć. Weźmy na przykład Kevina samego w domu, no on dzisiaj już nie może powstać, ponieważ nie można pokazać w kinie familijnym matki, która zapomina o swoim dziecku. I to jest taki troszeczkę sentyment ludzi, który zakrzywia chyba percepcję, bo słuchajcie, okazuje się, że to, że kiedyś te czasy minione były dziksze, nie znaczy, że były lepsze. A dla komedii zawsze coś się znajdzie, bo człowiek jest człowiekiem i może dziś lepiej policzy swoje dzieci, ale odwali za to stos innych numerów, które można obśmiać. Zmierzam do tego, że czasy się zmieniają i tak samo filmy nie stoją w miejscu oraz zmieniają się rzeczy, z których twórcy mają zamiar się pośmiać. To widzowie bardzo często mają potrzebę zanurzenia filmów w formalinie, by nigdy nic się nie zmieniało i stało w miejscu. Wracając jednak do komedii, które zdaniem wielu dziś nie mogłyby powstać. Weźmy takie Jaja w tropikach z 2008 roku. Mocna satyra na branżę Hollywood i Robert Downey Jr. wymalowany na czarno. Jak to mogło przejść? Tylko znowu, kluczowy jest tutaj kontekst dzieła i sposób wykorzystania żartu. Nie jest on pozostawiony sam sobie, dzięki czemu nie rodzi negatywnych konotacji. Tylko co, wtedy były jakieś inne czasy i można było obśmiać Hollywood, można było z pełną satyrą wjechać w różne jakieś mechanizmy, zjawiska, w konkretnych ludzi, a dzisiaj już nie można? No można i dowodzi temu chociażby serial The Studio od Setha Rogena. Tam cały odcinek poświęcono tematowi dobierania różnorodnej obsady tak, by uniknąć nieporozumień na tle rasowym. A skoro jesteśmy przy Rogenie, wcześniej maczał palce przy animacji Sausage Party, którą kończy orgia warzyw w supermarkecie. Są tematy wrażliwe i też dużo zależy właśnie od naszej wrażliwości. Kocham serię Naga Broń, kocham mnóstwo gagów, żartów, ale nie będę ukrywał, że są sceny, które dzisiaj słusznie mogłyby kogoś oburzyć, bo na przykład właśnie operują stereotypami o mniejszościach etnicznych czy seksualnych. No są to rzeczy po prostu zbędne, które dałoby się ograć znacznie lepszymi i ciekawszymi żartami. Oczywiście tutaj ktoś powie, że trzeba mieć dystansik i wtedy będzie ok, Ale to jest indywidualna sprawa każdego z nas. Co jednak ważne, moim zdaniem jest do podkreślenia, że poprawność polityczna dzisiaj często rozumiana jest właśnie jako zakaz mówienia, żartobliwego oczywiście, o właśnie mniejszościach seksualnych czy etnicznych. A chciałbym, żeby właśnie było inaczej. Chciałbym, żeby właśnie w ten sposób tak o tym nie myślano, dlatego że to dalej jest obecne. Powstały takie filmy jak Deadpool, nabijający się szeroko z popkultury, Dobrze się kłamie w miłym towarzystwie, film krytykujący ludzkie relacje i świat zamieszczony w naszych telefonach, Jojo Rabbit pokazujący absurdy wojny, ale też uprzedzeń rasowych czy tych na tle religijnym, Barbie jadąca zarówno po patriarchalnych postawach, jak i matriarchalnych, Nie patrz w górę, krytyka polityków, denializmu nauki i mediów, film krytykowany zresztą za to, jak przedstawia ludzi jako tych skończonych głupków. A Szwed Ruben Östlund w swoich filmach The Square czy w Trójkącie jedzie po elitach i przesadnie bogatych ludziach. I dobra, powiecie, że łatwo jechać po tych, którzy są uprzywilejowani, którzy i tak sobie z tego nic nie zrobią, ale przecież tematy na tle rasowym czy seksualnym też są poruszane i też przełamuje się tabu, jak i jest się niepoprawnym politycznie. Dużo zależy zresztą od wrażliwości i tego, jak daną rzecz odbierzemy. Zatem jak dla mnie problemem nie jest poprawność polityczna, ale to, że filmy te często są mało absurdalne, że boją się jakiejś kampowości, palpowości, że mają troszeczkę kija w tyłku albo właśnie próbują wszystkich zadowolić, w efekcie czego czegoś tym filmom, tym komediom po prostu brakuje. Dla mnie dowodem na to, że twórcy często dobrze diagnozują nastroje publiczności, jest to, jak zareagowano na końcówkę filmu 28 lat później. Wiecie, tam gdzie wyskakują Teletubisie Power Rangers. I można zmierzyć to nastrojami w sieci, gdzie połowa jest na tak, połowa jest na nie. Ja jestem w tej części, która to absolutnie kocha, a dla niektórych to było coś, co wybijało ich z tego filmowego doświadczenia, że to był jakiś zgrzyt. A dla mnie to było coś, co jest przepełnieniem i miłością do kina, więc każdy z nas to odbierze na swój sposób, a producenci takiej sytuacji nie lubią. Oni nie lubią 50 na 50. Oni by chcieli, żeby ten film spodobał się przynajmniej w 80%, no bo to gwarantuje większe pieniądze. I takie kategorie myślowe się pojawiają i one nie są korzystne dla humoru. Co nie znaczy, że takie filmy dziś nie powstają i celowo sprawdziłem tytuły z ostatnich 10 lat, żeby to mieściło się właśnie od 2015 roku, kiedy to zdaniem wielu woke się rozpoczęło w kinie i ma się dobrze. I na tych przykładach też zobaczycie, o jakim absurdzie myślę i dlaczego mam nadzieję, że nowa Naga Broń zaliczy się do tego grona. Palm Springs, bardziej szalona wersja Dnia Świstaka. Tutaj powtarzanie dnia bez końca bywa bardzo pomysłowe i często właśnie niepoprawne.
Badman. Tu akurat propozycja z Francji, ale jak dla mnie świetna parodia filmów superbohaterskich. Człowiek Scyzoryk. Szalona propozycja od duetu Danielsów. Film przyjaźni gościa z nieboszczykiem. Spermageddon. Było sobie życie spotyka się z Sausage Party i Pixarem. Totalnie powalona i mocno niepoprawna produkcja prosto z Norwegii. Setki bobrów. Zwariowane melodie spotykają tutaj z kolei nafukanego Bustera Keatona i wychodzi z tego coś pięknego. Nie wierzyłem, że to się może udać, a jednak jest to dowód na to, że kreatywność ponad wszystko. Urbex. Duchy też mogą streamować, bo kto im zabroni. Sprawne jako komentarz społeczny i jeszcze lepsze jako slasher w klimatach found footage. Mandible. O dwóch typach tresujących muchę do wykradania rzeczy. Nie wystarczy prześcigać się bowiem w wymyślaniu głupkowatych fabuł. Trzeba jeszcze w tej prostocie zadbać o coś wyzwalającego. Tam, gdzie słońce nie dochodzi. Nadużywający alkoholu detektyw Russell Fox próbuje rozwikłać sprawę zaginionego chłopca. Podejrzewa, że za zniknięciem jego i innych odpowiada informatyk Chip, który więzi ich w swoim tyłku. Sprawnie utkana historia z dobrym balansem między szokowaniem dla szokowania, a konkretnymi rzeczami do opowiedzenia. Nie jest taki całkiem z dupy ten film. Psycho Goreman, ogrom serducha i zrozumienia dla nietypowej konwencji kina skąpanego w sosie z kaset VHS. Ale miazga. Czyste, krwawe dobro o typie próbującym przetrwać w starciu z pokręconą szwedzką rodziną. Jakby przestańmy być takimi dziadami, przestańmy tak wywyższać przeszłość. Ona już była, ona już miała swoje miejsce. Teraz czas na coś nowego, na coś świeżego. Jasne, był Jim Carrey, robił cuda ze swoim ciałem, ze swoją twarzą, to było zabawne. Była Akademia Policyjna, ale wiecie co? Jest lepsza propozycja do obejrzenia. Brooklyn Nine-Nine. Wszystkim polecam ten sitcom. Jeżeli myślicie, że Akademia Policyjna jest lepsza tylko dlatego, że wyszła kiedyś, no to no nie przesadzajmy. Zgadzam się jednak, że bardzo często twórcy spętani są przez różne obawy, często też obawy producentów, chcących, by ich filmy skierowane były do wszystkich. A gdy chodzi o humor, trudno jest pisać absurdalne i szalone komedie w sytuacji, gdy coś ma bawić nas uniwersalnie. No tak się chyba nie da. I oby Naga Broń była właśnie takim filmem, który nie przypadnie do gustu wszystkich, który nie będzie prezentował takiego humoru jak na przykład filmy Marvela, które no podobają się wszystkim na sali, które pod względem tych gagów są w stanie rozśmieszyć każdego, ale że właśnie niektórzy będą zniesmaczeni, niektórzy powiedzą, że to jest straszne gówno, ale będą też tacy, mam nadzieję, jak ja, którzy powiedzą, że jest to cudowne, że to jest właśnie ta świeżość, której w kinie potrzebujemy. A potrzebujemy też więcej absurdu, potrzebujemy czegoś szalonego, bo Wiecie, dzisiejsza rzeczywistość potrafi być bardziej szalona od tej z filmów, ale jednak ciągle jest co obśmiewać. I może właśnie w sytuacji, gdy rzeczy za oknem, gdy rzeczy w telewizji, gdy rzeczy wokół polityki czy innych zdarzeń społecznych są tak popieprzone, to może właśnie taka rozrywka jak w kontekście Nagiej Broni jest tym bardziej potrzebna. Ale jak to właśnie bywa z humorem, jest on mocno subiektywny. Stąd moja prośba do was, żebyście w komentarzach podzielili się swoimi wrażeniami, swoimi przemyśleniami na temat właśnie Nagiej Broni, tej nowej, która zaraz trafi do kin, ale też właśnie tej klasycznej, żebyście podzielili się swoimi wrażeniami, czy to wam się podoba, czy wam się te serie nie podobają, czy ten humor do was trafia, czy też nie. I jak właśnie odbieracie to zagadnienie poprawności politycznej, czy tego, że dzisiaj już się z niczego śmiać nie można. Jestem tego bardzo, ale to bardzo ciekaw. Na dziś to już wszystko, moi drodzy. Dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!